Cześć Wam, pomyślałem, że coś tam nagramy, wrzucimy, na jakim etapie jesteśmy teraz. Trochę mocne słońce, nie wiem, czy nie będzie przeszkadzało do nagrania, ale zobaczymy, jak to będzie. Więc tak. Tu ściankę mamy na 7 rzędów. Zostało nam 5. Ósmy mamy wystartowany. Ją do końca, do samej góry pogonimy, wtedy weźmiemy się za te długie i poprzeczne. Wszystkie. Tu jedną mamy gotową. Może z tej strony będzie trochę lepiej widać, mniejsze słońce. Przy okazji zachęcam też do subskrybowania naszego kanału, komentowania. O, tu będzie widać. Trochę więcej może. Tam czekamy już na nadproża. Nadproża będą gazobetonowe. Jutro mają przyjechać. Jutro też przyjadą nam suboreksy, bo nam się skończyły, tam 12 nam tylko została i wentylacja. W zasadzie mamy podocinane. Tu jeszcze tylko na drzwi dotnę, ale to już jak przyjadą nadproża, to będę wiedział dokładnie, w którym miejscu wyciąć. I jutro już coś nagramy, jak montujemy to nadproże, jak wyciąć ładnie. Tu mamy już okienko do łazienki i trzpień. Jeszcze tu na dole będzie 12 domurowana. I tam będzie lekko wcięte 6 cm w dół i będzie osadzone nadproże. I na nadprożu już będzie bezpośrednio wieniec wraz ze stropem, tak? I tu możecie sobie zobaczyć, jak to estetycznie wygląda, jak jest docinane, tak jak my to robimy, czyli wysuwamy sobie dalej i docinamy później już do pionu. Wszystko to wtedy jest równiutkie i aż miło jest popatrzeć. O! I cóż, myślę, że komin to sobie przełożymy już na następny tydzień. W tym tygodniu się skupimy tutaj na tych dwóch ściankach krótkich, czyli to mamy gotową, wstawimy nadproże, żeby już było picobello i zrobimy tamtą stronę, drugą krótką naprzeciwko. Zaczniemy tą.
Wygonimy i wtedy się weźmiemy już za ściankę tą długą, dwie poprzeczne i komin. O! I tak to wygląda. Tak jak mówiłem, nie będziemy nagrywali tutaj każdego dnia, bo to jest w kółko to samo. Klej pustak, klej pustak, klej pustak. Tutaj mamy widoczne dwa kanały wentylacyjne, które będą wychodziły aż nad połać. Drugie takie same dwa mamy tam w kuchni, na tej długiej ścianie. Tu jest oczywiście łazienka, dlatego też są. I tyle. I tyle. Mówię, jutro jeszcze nagramy jak obsadzić i przygotować ściany do obsadzenia nadproża systemowego. Nic trudnego, już w zasadzie na jednym z filmów pokazywaliśmy to, jak budowaliśmy garaż. Tam były nadproża gazobetonowe z solbetu montowane lekko, miło, przyjemnie i przede wszystkim cieplej. No i dobra, myślę, że jutro jeszcze nagramy ten filmik z nadproży. Kolejny wrzucimy z komina systemowego i później dopiero jakby zaczniemy szalować schody zewnętrzne i taras i strop. Tam już myślę, że materiał będzie ciekawszy. Pewnie wielu z Was zainteresuje, w jaki sposób to zrobić. I Wam dzięki i do zobaczenia następnym razem.